No i jesteśmy za dnia, słoneczko ładnie świeci, na dworze zrobił się plus. Więc dlatego też otworzy-, otworzyliśmy Teksas, bo mamy zimniej w środku niż na dworze. Chociaż jeden na plusie to niewiele, ale zawsze jeden. No, a my tutaj niedawno zaczęliśmy ładować prost akumulator, bo akumulator jest totalnie kaput. Ale liczymy na Foxura, Kocura, który skrzesi i da tyle prądu, nie? Mamy go naładowanego na sto procent. Niech ten trochę tam podładuje, może zawsze będzie lepiej. No i spróbujemy odpalić i wyjedziemy M L M i wyjedziemy im na dwór, żeby sobie na dworze pochodził, dogrzał się, żeby zaczął silnik pracować tak jak powinien. I później zaczniemy pa-, sprawdzać napędy, czy w ogóle działają biegi, czy ruszy do przodu, do tyłu. Później za-, zapię-, nie wiem, czy są zapięte sprzęgiełka, czy nie, bo nie pamiętam. No i zobaczymy, czy wszystko działa po prostu, nie? Jak będzie działał, to go odstawimy na miejsce i później będziemy myśleć, może jakiś tam to śnieg spadnie, to jakaś będzie misja, tam wyrywanie tu, jakieś gałęzi, to będziemy klienta używać. Aż się w przyszłości doczeka remontu generalnego, ale to jeszcze duża przebudowa Teksasu, tu musi powstać warsztat, a na razie tego warsztatu nie ma. Ale w przyszłości do tego dążymy, żeby tu powstało miejsce warsztatowe i żeby szło działać. Chcemy mu przywrócić nowe życie, ale to daleka przyszłość, oj daleka. Ale mamy z nim wspomnienia, więc fajnie, że zagadał i może jeszcze wyjedzie, to już w ogóle będzie całkiem, całkiem fajnie. A wspomnień cała masa z tym klientem. A przygoda się zaczęła bodajże w dwa tysiące siedemnastym roku. Dobra, że kiedyś tam opowiemy coś, co nieco. Nie? A teraz co, idziemy zobaczyć, co Ares robi na dwór. Tu niech się klient ładuje. Ściągniemy te graciki z tyłu, co są. O, nie mogę się zmieścić, halo. Co tu jest? A, tutaj strażak do wyczyszczenia. Słabo się obkręca, nie? Zawalony trochę od sadzy. Myślę, że jak go wyczyścimy, to będzie hasał, nie? Gdzie jest Ares? Ale pod słońce to nie widać tak. Tutaj jest piłkarz. Zawsze chciał zostać piłkarzem, ale pies to w piłkę nie może grać, no nigdy się do żadnej kadry nie dostał i tak został tylko samotnym wojownikiem, nie? A kiwka wszystko, nie? I by mógł w napadzie grać, i na bramce. Taki uniwersalny żołnierz, nie? Nie, Ares? Atak, atak, broń, broń. Dobrze. I kiwka, i lewo, i prawo, i kiwka.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze. Dobrze, dobra, praca na nogach jest. No. No tak wygląda zabawa z Aresem. No, na piłkę to wiesz, szałaput jak byk, nie? Dobra, dobra, dobra. Ale złapał w ręce faktycznie, no. Ty już widzę postępy robisz. Dobra. Sprzęt się naładuje i wracamy do Teksasu. Może wyjedziemy tym klientem, nie? Ares już gotowy, mówi odpalaj tego Ruska, mówi jedziemy w teren, nie? Czeka, nie? Dobra, zaskakujemy, hop, na dół. Tam go piłka interesuje bardziej, nie? Ale tu by chciał jechać. No, kawkę mamy zrobioną. Teraz sobie wypijemy. Jak sobie kawkę wypijemy, to pomyślimy co dalej. Tutaj już na drodze nam nic nie stoi. Jest furtka do wyjazdu. Tutaj się akumulator cały czas ładuje. My zobaczymy, może tutaj U A Z wyjedzie. Pojedzie do przodu. Świnią dal. La la la. <laughs> No. Kawka niech trochę ostygnie, bo parzy. A my przejdziemy do dalszej relacji. Niedługo zadymienia, ciąg dalszy.
No, szybę mamy dokręconą, bo plan było ją zdemontować, no ale teraz tego nie zrobimy, a nawet jak będzie trzeba odciąć lusterka, to lepiej niech to jest skręcona może nawet niż popuszczona, no ale lepiej, żeby tak nie latała, nie? Jest zachwycone ładnie, szybka przetarta, można startować w sumie, nie? Brakuje nam fotela, nie zamontujemy fotela na pierwszą jazdę ze względu na takich, że nie wiemy, czy jest olej w mostach, a fotel, kulka w ręce, ręka na gajdze i jest władza i mo można by po poszaleć i to by się mogło źle skończyć dla gościa, dlatego będziemy jechać na jakimś tabore taborecie podobnym czymś, bo wtedy to no, ograniczy do jazdy na wprost, nie? O, no, prosto na temat. Tutaj karny jeżyk. Krzesło można ustawić na gwincie. Łe. Się zahaczyli trochę. Rura jest giętka. Możemy obniżyć na przykład, nie? Jest, jest wysoko. No ale wtedy nie potrzebujemy w ogóle szyby, nie? No, tak już w sumie jeździliśmy, <laughs> wtedy się jeździ śmiesznie. Głowę się ma nad tym, nie? Ale widok jest H D i z góry jest silnik w ogóle. No, to... No ale takiej niskiej się nie uzyska pozycji jak w samochodzie, żeby, żeby człowiek siedział tutaj. Musiałby leżeć, po, połóż się. W sumie on się trochę wkręca, wkręcimy go na maksa. No, tu w połowie, a tu kręcimy, a kręcimy, nie? Trzeba resa nie zamknąć przy ruszaniu, bo to różnie bywa, a tu sprzęt jest niepewny, więc lepiej teraz sportowe. Kurwa, może to od tego jest może tej.
A, niżej jest wygodniej, bo kolana o kierownicę i tak będę się prostował i patrzył tutaj górą. Trochę gorzej wtedy, ale to się wychylę trochę w tą. No dlatego pojedziemy na tym, to wtedy będzie brum, brum, brum. Jakbyśmy wsadzili fotel, to byśmy się poczuli jak Kubica. Hydro. Człowiek. Zobaczymy, gdzie zarys. No tutaj piłki nie opuszcza, nie. Nie chcesz oddać? I wjeżdżamy i odpalamy. I wyjeżdżamy od razu. Jak odpali, to od razu mamy drogę na wprost uszykowaną, żeby w tym zadymieniu nie siedzieć i wyjedziemy gdzieś z tyłu, żeby się nie rzucać też w oczy, niech sobie rozgrzeje i sobie pochodzi. Taki jest plan, o ile odpali, nie wiadomo. Ładuje się około czterdzieści minut, ale liczymy na ten rozruchowy mały jump starter sto procent, Foxur, Kocur. Nieraz się pokazał z najlepszej strony. O, słoneczko nisko, za chwilę zajdzie. Dobra, musimy założyć kamerkę na głowę i ruszamy.
Dobra, sprawdzam, czy leci i zakładamy. Mam nadzieję, że obraz się nie przestawił, nic się nie dotło, bo nie mamy pilocika, żeby sprawdzić. Albo się uda, albo się nie uda. O. O. Mamy zimową czapkę, więc też się ciężko zakłada. O, tak teraz ustawiam. I zobaczymy, jak to będzie. <clears throat> W ręce mi zimno, ale to już są emocje. Uchylamy drzwi. To niech sobie leży. Możemy jeszcze sprawdzić olej. Uuu, spłynęło. Trochę mało z jednej strony tak, z drugiej ten. No. Trzeba mu dolać, to mu dolejemy później. Odłączamy sprzęt. Na bok. Podpinamy koks, kocura, foksura. Plusowy mamy z tej strony, minus tu. Nie mam takiego klinika dobranego, żeby gaz trzymał. Kiedyś był taki fajny dobrany, że trzymał, ale musi odpowiednio głęboko wchodzić i się blokować, a ten się nie blokuje. A też by trzeba to w miarę szybko odłączyć i dlatego też tak jest kiepsko z wyjściem, nie? Chyba przygotuję na szybko może klinik jakiś. Dobra, odłączymy jedną klemę. jeden procent baterii nam porwało. Trzeba szybko działać, bo akumulator jest tak słaby, że tamten traci parametry, nie? Klinik, klinik, inny klinik. Gdzieś rzucają jakieś kliniki. No. Tu są. Może dwa. To żeby się oparł, żeby... O, ten będzie tam oparty, to będzie siedział tak teraz, no, ten był za gruby. I tyle gazu jest chyba odpowiednio nawet.
Można go sklinować nawet tak i już wtedy jest. Jak się będzie trzymać, to będzie trzymać. Dobra, gaz mamy. Klema i do boju. Jakoś go inaczej mieliśmy, tak dziwnie teraz leży, nie? W powietrzu jest, nie? No już kombinowanie, nie? Odwrotnie musiał być. O, tak lepiej jest. Mamy odpalony. Tutaj jak się zejdzie, zejdą prądy, znaczy, że świece grzeją. No, drygło, ale no coś tu nie łączy, tak jak powinno, nie? No dobra, złapię to. No. Kurde. Jak ktoś podjechał, cięcie materiału. Z prądami wrócimy. No i lipa chyba. Coś te świece też nie chciały grzać, ale wczoraj przy pierwszym odpaleniu to zjechało jedenaście procent tylko, a tu już mu uciekło trzydzieści jeden, nie? Więc on już ciągnął prąd, a akumulator jest wydygany, jest tak słaby, że ten nie, nie jest tak na sile, na, na tyle mocny, żeby bez pomocy tego dał prądu, nie? Ale jeszcze jedną zrobimy próbę, ale chyba kaplica, ale jeszcze nadzieja jest. Nie? Szkoda, bo jeszcze jest dzień, warunki sprzyjają, a tu nie ma prądu. Wczoraj było ładowane z cztery godziny, no to też coś to podładowało, ale słoneczko zachodzi. Dobra, ostatnia próba.
Jest, grzeją. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pal. Nie ma prądu. No, bez, bez prądu nie da rady, nie? No, ten się niebezpiecznie wyładował do zera. No jak jest taki, taki padnięty akumulator, to kiepsko. Nawet samochodem podejrzewam, że trzeba by podjechać z klemami i też się by mógł grzać, chociaż może by wtedy odpalił, ale najlepiej było akumulator od busa przełożyć, nie? Chociaż nie chciałem od busa wyciągać, ale chyba to będzie jedyne rozwiązanie. No. A tu wartość zero, niedobra. Idę go w ciepło i będę ładował. Misja niepowodzenie. No, jak niepowodzenie, to się nagrało. <laughs> Oj, oj, oj. No cóż, nic nie poradzimy. No, tu też się rozebrali i tak promienie przyświeciły, nie? Oddawaj akumulator. A, i zapomnieliśmy też dodać o warunkach, że wczoraj klient stał koło pieca. Można powiedzieć, że przy piecu. No i to było palone parę godzin. Więc tutaj to miał dwadzieścia stopni załóżmy, nie? Więc też było ciepłe. No i, no i pomijając fakt, że dzisiaj czterdzieści minut ładowania, a wczoraj cztery i pół godziny ładował się ten zdechnięty, padnięty akumulator. No. Tak to wygląda. Z gazem jesteśmy przygotowani, dwa kliny nas nie zaskoczą, ale brakuje prądu. Mógłbym rowerem podjechać na kable, ale te na kable odpalanie to jakie tam. Samemu to lipa w sumie. Dobrze było, jakby ktoś był i kontrolował sytuację, już wyjechać autem, wjechać. No lepiej baterię przynieść, nie?
I chyba tak zrobimy, bo już teraz to już myślałem, że to trochę pochodzi dłużej, nie? Mało jest po wczoraj, tylko się nawdychaliśmy spalin. Do dzisiaj tu, już teraz nie, ale jak na, na początku wchodziłem, to czu, czułem zapach przekopconego diesla takiego, nie? Dobra, łapy skostniały, no już pogody to słońca nie dogonimy.
Słońce się chowa i my się jednocześnie żegnamy. Na dziś to tyle. Nie udało się wyjechać sprzętem, ale w następnym odcinku myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyjedziemy, bo akumulator będzie z busa nasz. Pozdrawiam i do następnego.